Witam Was na dzisiejszym bike checku mojego roweru zjazdowego na rok 2023.
Yeah.
Rama, którą wybrałem do mojego roweru, bardzo dobrze znana, myślę, że każdemu ze środowiska kolarskiego i szczególnie zjazdowego. Jest to Demo 8 od firmy Specialized. Jest to rama z roku 2013, także jest to rower dosyć oldschoolowy. Rama jest, powiedzmy, ponadczasowa, sprawdza się świetnie w roku 2023 we freeridzie, w zjazdach i na hopkach dirtowych nawet, pomimo tego, że jeżdżę na dwupółce. W roku 2013 wypuszczono także wersję karbonową tej ramy oraz wersję S-Works. Rama jest owiana legendą swojej niezniszczalności i wytrzymałości, także polecam każdemu, koszt około 2000 zł używana. Co ciekawe oraz dosyć nietypowe, mój rower to mulet. Tył mniejsze koło, z przodu większe. Czym dokładnie fizycznie się to różni od zwykłego roweru na równych kołach 27 lub 29 lub 26? Uważam, że mulet to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ w porównaniu do poprzedniego roweru, gdzie miałem równe koła i poprzedniej demówki, wersji demówki, którą gdzieś tam na Instagramie zobaczycie, dwa koła o tej samej wielkości, no nie sprawdzały się zbyt dobrze. Ciężko mi się jeździło na tym rowerze i nie powiem, żeby było to jakkolwiek przyjemne. Po zmianie na muleta jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. O wiele łatwiej kręci mi się rotację, chociaż to może być zaleta moich lekkich oponek od firmy Schwalbe. Z przodu mamy oponkę Smart Sama 27,5 o szerokości 2,6 cala, bieżnik na hopki sprawdza się idealnie. Jeśli chodzi o mieszankę, jest to mieszanka Adix, ścianki to Skinwall, dosyć spoko to wygląda. Jeśli chodzi o oponę z tyłu, za nasze toczenie i za naszą trakcję odpowiada Nobby Nic o szerokości 2,4 cala na koło 26. Zastosowano tutaj miękką gumę, mieszanka Adix Speed Grip. Na pewno nuży Was to gadanie o przyczepności, także przechodzimy do zawieszenia, które jest od firmy RockShox. Z przodu mamy naszego dobrze znanego Boxera z roku 2019 w wersji Select, czyli podstawowej. Amortyzator świetnie sprawdzający się zarówno we freeridzie, jak i w zjazdach. Posiada komorę powietrzną Debonair, czyli aktualnie najlepszą komorę, jeśli chodzi o firmę RockShox, oraz zwykły tłumik RC, czyli Rebound Compression, proste dwie regulacje. Oczywiście amortyzator jest pod koło 27 cali oraz posiada 200 skoku, jak prawie że każdy bokser. Pewnie interesuje Was zagięta półka u góry. Znajduje się ona tutaj dlatego, że amortyzator sprowadzałem z Niemiec. Pierwotnie była to wersja montowana w e-bike'ach, gdzie wykorzystywane jest 180 skoku i półka jest zagięta, także szaft został wymieniony na 200 skoku przez poprzedniego właściciela. Amortyzator z tyłu jest RockShox Vivid R2C, dwa reboundy, jedna kompresja. Damper jest w wersji R, czyli wersja powietrzna. Wybrałem go ze względu na to, że często zmieniam teren jazdy i potrzebna mi jest duża modulacja w twardości zawieszenia. Amortyzator jest z roku 2018, także zawieszenie mamy tutaj z podobnego rocznika. Koła oczywiście składałem customowo na obręczach Dartmoor Shield z przodu oraz z tyłu. Jak wiadomo, jest to mulet, także z tyłu 26, z przodu 27,5 cala. Szprychy to jakieś no-name'y, z tym, że z przodu są czarne, z tyłu srebrne.
Nyple oczywiście również, ponieważ budżet mnie trochę ogranicza. Piasty z przodu mamy Novateka, tu będziecie mieli gdzieś dokładną nazwę, 20 na 110 w buście, także myślę, że jak najbardziej polecam każdemu. Tył mamy tutaj starą piastę Dartmoora GeForce'a, czy tam GeForce'a, rozstaw 150 na 12, czyli także klasyczny stary zjazdowy rozstaw. Przejdźmy teraz do hamulców, jako że tarcze mamy osadzone bezpośrednio na piaście. Z tyłu mamy tutaj tarczę od Hayesa o rozmiarze 160 mm. Z przodu mamy tarczę od Proxa, czy tam ProXa, jakkolwiek to się zwie, 203 mm, heble od Magury, a konkretniej MT5. Zarówno z przodu, jak i z tyłu są one stokowe, bez wymiany klamek. Wiele z Was na pewno słyszało już opinię o Magurze, że no, klamki pękają, klamki plastikowe. Zgadzam się z tym, klamki są dosyć słabej jakości, ale tyle razy co walnąłem w drzewo, pokrzywiłem klamki, za każdym razem udało mi się naprostować bez jakichś większych awarii. Dobra, mamy już heble, mamy koła, idziemy do napędu. Chodzi o napęd, mamy tutaj stary Z kupiony przeze mnie w 2019. Pierwotnie jeździłem na nim w XC. Podstawowa przerzutka od Shimano do zjazdu, każdy na pewno ją zna, każdy, kto zaczynał przygodę z kolarstwem zjazdowym czy jakimkolwiek innym grawitacyjnym, na pewno wie, co to Shimano Z. Kaseta 105, 11, 28 zębów. Przechodzimy do naszego kokpitu. Kierownica z firmy Reverse, jest to Reverse Base, gripy NS Bikes Hot Fast, nieskręcane. Kierownica osadzona jest w mostku Race Face Chester 35 mm. Podczas jazdy stoimy na pedałach Bontrager. Siodełko wyciągnąłem z mojego starego Betweena. To był bike check mojego roweru zjazdowego z sezonu 2023. Jeśli podobał Ci się ten materiał, kliknij czerwony przycisk na dole, zostaw łapkę i widzimy się w następnym odcinku. Yo! Siema.